Witam serdecznie, Ole Miodek. Sporo kolegów pyta się, jak tam mój Japoniec. A żyje. Proszę bardzo. Zimuje już drugą czy trzecią zimę, nie? Drugą. Matka sobie sama radzi. Znaczy pszczoły chyba z matką razem, nie? Tak do końca nie wiem, co tam w środku jest. Wiem tylko, że pszczoły przezimowały. Chodzą, noszą. Może się doczekamy w tym roku pierwszego wirowania. No jest to ul, który kiedyś mnie zainspirował, ale okazało się, że rozwijając pasiekę nie jesteśmy w stanie wszystkiego dopilnować. I tak on sobie został i tak sobie stoi tutaj. I proszę bardzo, jak pięknie pracują pszczółki. Każda wraca z pyłkiem. Mają swoje gniazdo, nie takie jak, jak pszczelarz im wymyślił. Jest ciężko go tutaj zajrzeć, ale spróbujemy coś, coś zrobić, żeby zajrzeć do środka. Może się nie obrażą. Jest tu ciasno, bo tutaj zarosło, co świadczy o tym, że, że się za bardzo nim nie, nie interesowaliśmy. Jest zakitowane, to może najpierw spróbujemy otworzyć tu, a dopiero otworzymy od góry. Co my tu mamy? Jest dosyć ciężki, ale to może być przyczyna, że jest napchany wilgocią, nie? Nie rób takich zbliżeń, bo to i tak nic nie widać. Proszę bardzo.
No dobra, zabierz głowę.
To sobie wybudowały w zeszłym roku. A my im to zabieramy. Czyli zmniejszymy im gniazdo w tej chwili.
Nie będziemy zabierać.
Nie? Czemu?
Nie, zostawimy im to.
Nie no nie, trzeba im coś tam zrobić. No.
Nie.
Nie chcesz spróbować dzikiego miodu?
Nie. Szkoda, nie.
Zdejmiemy im tą półnadstawkę tutaj, bo ona jest tutaj niepotrzebna w tej chwili.
Nie, zostaw, bo patrz, już mają przy końcu, to, to zostaw im.
No ale zanim tam dojdą, to wiesz. One siedzą w, na dwu, praktycznie na dwóch korpusach.
No ja wiem, ale zostaw im. Teraz się ciepło zrobi, to
Zobaczcie, jak się... No widać coś?
no widać środek ula.
Na środek, tak, puste klatki. No ale pszczo, ale pszczoły latają.
A nie chodź mi tu przed tym.
Ale zobacz, ile ich z pola wróciło. Zobacz, ca, cała chmara.
Mhm. No dobra, postaw z powrotem.
A pamiętasz, jak były postawione? <laughs> Już nie pamiętam.
No wiadomo, wylotem do... Aha, bo tam nie ma wylotu.
Tu nie ma wylotu.
Tak jak trzymasz teraz.
No, żeby się nie rozleciał.
Tak do końca nie wiemy, ile mają zapasów. Po wadze nie jesteśmy w stanie to tego stwierdzić. Patrzcie, zobaczcie, ile przysz-, przyleciało z pola. Widziałeś? To bierzemy im ten dym, żeby im tu nie przeszkadzał. Jakby ktoś miał z pięć takich uli, to fajna zabawa. I fajny miód by był. Jako ciekawostka.
No.
Nawet nie wiem, jaka ta tarasa tam jest. Została wrzucona rójka. Zobaczymy, co tutaj zrobiły. To im się oczywiście, jak się coś otwiera, to od razu się rujnuje. No zobaczcie. Tu mają jeszcze zapasy, widać, zasklepione. Czyli ten górny korpusik jeszcze nie jest obsiadany, czyli mają trochę pokarmu tutaj. One teraz powinny wyjść, bo, bo trochę będzie im marzł czerw. I pokażę łebki. Nie rób takiego zbliżenia. Fajniej będzie, jak będzie dalej. O. Zobaczcie, wszystko zakitowane naturalnie. Ul nie był malowany. No zobaczymy. Będą się rozwijać. Będziemy pokazywać następnych, na następnych filmikach. Obiecuję, że w tym roku będzie tych filmów więcej. No i pozdrawiam wszystkich. A operator proszę umożliwić tym y, gwiazdom dola, dolatywanie do ula. <laughs> Na razie.
Powrót do domu.
Powrót, o, powrót do domu. Zawsze mi brakuje słów, ale nie jestem filmowcem. Dobra.